Dzisiaj opowiem o pierwszej udanej próbie wdrożenia socjalizmu. Czym była Komuna Paryska i czy miała szansę rozciągnąć się na całą Francję? Zapraszam na odcinek serii Karty Świata. Żeby jednak zacząć, musimy przenieść się do roku tysiąc osiemset siedemdziesiątego, kiedy to toczy się wojna francusko-pruska. Jej bezpośrednią przyczyną była sprawa depeszy emskiej. Polegało to na tym, że król Prus Wilhelm pierwszy wysłał do kanclerza Rzeszy Ottona von Bismarcka depeszę, w której relacjonował rozmowę z francuskim ambasadorem w mieście Ems. Kiedy żelazny kanclerz otrzymał wiadomość, na jaw wyszła jego chytrość. Przeredagował jej tekst i postanowił upublicznić depeszę do niemieckiej prasy. Bismarck zrobił to w ten sposób, aby jak najbardziej ośmieszyć stronę francuską. I to mu się udało. dziewiętnastego lipca tysiąc osiemset siedemdziesiątego roku sprowokowany Napoleon trzeci wypowiedział wojnę Prusom. Jednakże już od początku tej wojny widać było, że to przeciwnicy Francji.
Nakazała sekularyzować nauczanie w szkołach. Komuna od samego początku nie mogła cieszyć się dobrymi relacjami z Kościołem. Aresztowano około dwustu duchownych i zamknięto dwadzieścia sześć kościołów. Wprowadzono także równouprawnienie kobiet. To właśnie one pełniły bardzo ważną rolę podczas obrony Paryża. Kobiety bardzo zaktywizowały się społecznie, organizowały lokalną pracę komunalną, a także zaczęły głośniej mówić o swoich przekonaniach. Jednym z głównych celów rewolucyjnych komunardów było też skończenie z despotyzmem. W obliczu takich poglądów zdecydowano się zburzyć kolumnę Vendôme. Zniszczony został także dom premiera Thiersa. Rada nie postanowiła jednak wykorzystać rezerw złota zdeponowanych w Banku Francji, ponieważ bała się upadku franka. Ta decyzja była już później bardzo krytykowana, między innymi przez Karola Marksa. Komuna była jednak przez cały ten czas na wojnie z rządem Wersalu. Rada nie mogła się jednak od początku zdecydować, czy zaatakować Wersal i przenieść swoją działalność na cały kraj, czy też próbować ustabilizować swoją władzę w Paryżu. Dopiero pierwszego kwietnia wojska Gwardii Narodowej ruszyły ku pałacu w Wersalu. Thiers działał jednak szybko. Jego armia była już sprawniejsza niż kilka dni wcześniej. Głównie dzięki odzyskanym żołnierzom, którzy wcześniej stali się jeńcami pruskiej armii. Po zaledwie dwóch dniach komunardzi będą zmuszeni do wycofania się. Ofensywa wojsk z Wersalu wydarzyła się pod koniec maja tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego pierwszego roku. Armia rządowa miała już wtedy nad komuną aż pięciokrotną przewagę w liczbie żołnierzy. W desperacji żołnierze Gwardii Narodowej podpalili wiele budynków w Paryżu, w tym samą siedzibę komuny Hotel de Ville. Thiersowi udało się szybko rozbić oddziały Gwardii Narodowej. Obrona Paryża stała się kompletnie zdezorganizowana. Każde osiedle musiało walczyć samo. dwudziestego piątego maja zabity został Louis Delescluze, ostatni militarny lider komuny. Walki zakończyły się trzy dni później. Tydzień walk w stolicy przeszedł do historii pod nazwą Krwawego Tygodnia. Komunardzi organizowali publiczne egzekucje swoich zakładników. W walkach zginęło prawie tysiąc żołnierzy strony wersalskiej i trzydzieści tysięcy po stronie Gwardii Narodowej.
Członków komuny spotkały największe represje w historii całego dziewiętnastego wieku. Francuska armia pojmała aż czterdzieści trzy tysiące więźniów. Aż jedna trzecia z nich została skazana. dziewięćdziesiąt dwie osoby skazano na egzekucję, część do deportacji, głównie na Nową Kaledonię. Reszta trafiła do więzień. Po czasie Komuny Paryskiej Francja zajmie się formowaniem Trzeciej Republiki. Jednak to już temat na inny odcinek serii Karty Świata. A na dzisiaj to już tyle. Serdecznie zachęcam do zaobserwowania kanału i polubienia tego odcinka. Dla Państwa mówił Paweł Stolarczyk. Dziękuję bardzo.